No, moi drodzy, muszę potestować kolejny telefonik, bo tamten niestety chyba coś tam z mikrofonikiem się stało się. Co się stało się? Trzeba będzie posprawdzać. Kurna, trochę lepszą miał optykę z kolei tamten, chociaż był starszy. A co się dzisiaj stało na szkolnej? Wielki dzień, zjazd lateksów. Przyjechał szef wszystkich szefów szkolnej siedemnaście, czyli Sławek. Yy, z Jarkiem zrobili porządek. Przy okazji robimy porządek nie tylko z Krzyśkiem, ale z delikatnie, czyli ostro przecwelonym, bo już z sądów chujcik wójcik nie wychodzi. Chorosz zbliża się wielkimi krokami, jego marzenie od dzieciństwa. Całe życie szukał pomocy i w końcu chyba mu się uda, no. System zareaguje skutecznie. Krzysiek się broni całe życie, przecwelony trochę krócej, a powiedzmy, że problemy psychiczne ma głębsze, poważniejsze. Jest bardziej upośledzony, bo nawet prawa jazdy nie może mieć. Tak jest bardzo upośledzony, te jego urojenia i mitomania mają już takie objawy nasilenia i odrealnienia od realnego życia, tam odklejenia, że po prostu przekracza wszelkie możliwe normy, pojęcia i wyobrażenia ludzkie. No więc tam trochę porządku chłopaki porobili. Krzysiek się musiał zgodzić na sprzątanie, co pewnie zaowocuje tym, że mniejsza ilość muszek owocówek <laughs> będzie widoczna na filmach. Muszki owocówki. Krzysio chyba się czuje trochę samotny, bo poprzez zostawianie wszędzie resztek jedzenia i temperaturę dwudziestu pięciu stopni, którą osiąga przy pomocy grzejnika olejowego na prąd, stworzył idealne warunki dla muszek owocówek, które czują się jak w tropikalnych krajach. Yy, mają ciepło, mają żarcie, yy, więc zaczęły się rozmnażać w ilościach <laughs> maksymalnych. Co ciekawe, lampa na tradycyjne muchy, muchy, duże muchy, yy, nie sprawdziła się na muszki owocówki. Z tego wynika, że muszki owocówki są lepiej dostosowane ewolucyjnie do przeżycia niż zwykłe muchy, które lep-, łapią się też na lepy od much. Muszki owocówki się nie łapią. Także ciężki temat.
Więc było sprzątanie. Krzysio zadowolony, bo w końcu się doczekał przyjazdu swojego mistrza i dobrodzieja, bez którego na szkolnej nie byłoby niczego. No a teraz właściwie to ma wszystko, czego mu w sumie chyba trzeba. Aczkolwiek i tak narzeka. Będzie to na filmach, z których dźwięk uda mi się, mam nadzieję, uratować. Dzisiaj zanudził mnie pięćdziesięciominutową, kolejną rekordową opowieścią o tym, jak to do koni trzeba z miłością, a nie bić konie czy walić konie, bo wtedy są bardzo nieposłuszne i generalnie pomaga na to święcona woda. Widocznie konie też mogą być opętane. Więc pamiętajcie, Krzysiek jako praktyk, rolnik radzi nie bić konia, tylko yy, dać mu do picia święconą wodę, żeby wyszło z niego opętanie. Jest to bardzo ciekawa teoria. Równie dobrze jak, że powódź, czyli potop, jest spowodowany, jest to kara za grzechy Tuska, bo jak wszyscy wiemy, za PiSu nie było powodzi, kiedy rządził PiS i Jarosław Kaczyński, a kiedy zaczął rządzić Tusk, jak to mówi Krzysiek, szatan, to za karę pojawiła się powódź. Właśnie. Więc powódź jest karą za Tuska. Tak to według Krzyśka właśnie jest. No i jeszcze tam trzeba porozliczać te mitomanie Barneya, który oprócz tego, że widział U F O, jak twierdzi, sto tysięcy miesięcznie na szkolnej, to tam farmazonił, opowiadał różne głupoty na temat sprawy dla reportera, tego, kto tam był, dlaczego tam był i tak dalej. To przypominam, bo opublikowałem post na ten temat. Przypomniałem, że to ja opublikowałem całe niezmanipulowane nagranie ze studia, ponad sto minut samego dźwięku, więc możecie sobie porównać, co było naprawdę, co telewizja opublikowała, jak tam Barney uciekał.
Dlaczego w miarę tam rozsądni ludzie z pewnym doświadczeniem życiowym, jak mecenas Kaszewiak, Jan Śpiewak czy Piotr Ikonowicz, za cholerę nie uwierzyli tym oszustom, złodziejom i patostreamerom, że to oni walczą o dobro Krzyśka, chcąc zamknąć go w D P S-ie, przejąć jego majątek i są oburzeni, że to nie oni teraz nagrywają alko patostreamy z Krzyśkiem Kononowiczem. Nikt naprawdę nie dał się na to nabrać. Ja nawet Krzysiek określił yy, tą całą trójkę jako czubku, czubki. Trzy czubki. Czubek numer jeden, czubek numer dwa, czubek numer trzy. Jeszcze był czubek numer cztery, czyli W S W, który tam się gdzieś krążył wokół studia telewizyjnego. Jak tłumaczyłem, to wszystko wyglądało na ustawkę, bo byle kto tam niby do telewizji wejść nie może, bo jest wartownia, gdzie sprawdzają dowody osobiste, więc <clears throat> Gang Olsena, czyli Barnej przecwelony, tam chujcik, chujcik, e, nieszczęsny narkoman i W S W i Barney mieli to wszystko ukartowane, chcieli tam obsmarować ludzi pomagających Krzyśkowi, yy, pogwiazdorzyć, a wyszli na czubki, na czubki, wyszli na największe czubki w Polsce. Czuby. Czuby, zresztą każdy tam miał epizod leczenia psychicznego, uzależnień. Także po prostu gang Meneli. <laughs> Gang Meneli poszedł do telewizji narzekać na patostreamy. <laughs> Mówię, trzeba było, szkoda, że telewizja nie chciała pokazać ich fragmentów patostreamów. Wszyscy by tam jak kurna gwiazdy po prostu zaistnieli. Przypominam, Barney przecwelony, ujcik, chujcik, nieszczęsny narkoman W S W. To po prostu są klasyki patostreamów. Yy, no chyba nie muszę dalej tłumaczyć, bo każdy, kto tam trochę coś tam oglądał, to wie. Także geniusze zbrodni, geniusze samozaorania. Sami poszli do telewizji. No niestety, no okazało się, że ich yy, kity i farmazony są mniej atrakcyjne medialnie niż prawda <laughs> w postaci samego Krzyśka Kononowicza. On wyparł ich mitomanię. Yy, Co Barnej sam w sumie przyzna, że tak to było właśnie. Że dał się zakrzyczeć. Myślał, że to w ogóle udzielą mu głosu i on będzie godzinami wciskał swoje kity. Niestety nikt mu tych kitów wciskać nie dał. Wójcik to wiadomo, wójcik, alkoholik, narkoman, chora psychicznie osoba, to od razu było widać po oczach, że nie ma gościa co słychać. Słuchać, bo ruchający matkę patostreamer to co tam może powiedzieć. No, a nieszczęsny narkoman to też tam w sumie. Dobra, idę na zakupy, pa.